Witam was serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku Brawl Stars. Jak pewnie widzicie, kolejnym naszym zadymiarzem, który idzie do wypróbowania, jest Dynamike. I on sobie skacze z dynamitami i w ogóle jest świetny i o, patrzcie, jest <laughs> właśnie taki. Słuchajcie, szybko wam mówię co i jak. Słuchajcie, szybko wam mówię co i jak. Punkty życia, no ma ich całkiem mało, ma ich całkiem mało, tak mi się przynajmniej wydaje. Szybkość ruchu, jest szybkim zadymiarzem, więc spoko. Zasięg daleki, szybkość przeładowywania normalna, obrażenia bardzo duże. Naprawdę bardzo duże obrażenia, nie powiem, że nie. Atak, krótki ląd. Mike rzuca dwoma laskami dynamitu, które mijają wszystkie napotkane na drodze przeszkody. Ich ląty są bardzo krótkie, zupełnie jak cierpliwość wybuchowego Mike'a. Tak, jest to dość wybuchowy zadymiarz, zresztą pięknie, pięknie to jest w ogóle połączone. Zadymiarz i dynamity. To jest po prostu coś pięknego, jest kwintesencja <laughs> zadymiarza. No i super atak, słuchajcie, wielka beczka dynamitu, która wysadza osłony w powietrze. Przeciwnicy, którym uda się przetrwać wybuch, zostają odrzuceni w tył. No, jak widać ogólnie, z tego co słyszałem, jest to dość denerwująca postać, jeśli chodzi o innych ludzi, którzy grają przeciwko Mike'owi. No, wcale im się nie dziwię w sumie, <laughs> bo jest to dość, no to jest rzuca ogólnie te dynamity i one zadają duże obrażenia, jest to dość denerwujące. Podobno ten fidget spinner też jest, jeśli chodzi o ten gadżet, jest bardzo mocny, bo chyba zamraża? Dobrze powiedziałem? To to zamrażało? Nie, to nie to zamraża. No dobra, <laughs> anyway. Aha, nie, ładowanie plecaka, dobra. Z tego co słyszałem, to ogólnie ma ten właśnie swój gadżet, który stunuje w ogóle, właśnie ogłusza. Stunuje ogólnie, <laughs> już w ogóle jest zabawne. No dobra, okej, nie ma co. Trzeba iść jakby i sobie tutaj... A co to jest? Ej, zobaczymy co to jest, lecimy. Lecimy w to, nie wiem co to jest, zobaczymy. Okej, okej. Nie wiem co tu się robi, rzucam tam... O, gramy z Dynamitem, dobra. Dynamike'iem. Wow, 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 czekaj, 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 nie, zostaw mnie, małpo! Ej, trzeba go trzymać na odległość chyba, nie? Nie tym razem, gościu, nie tym razem. Dobra, rzucamy tam ten dynamit. Nie ma go, dobra, ale tam jest. Ojejku, ej, ich jest tutaj dwóch, dobra. A, świetne to jest. To jest rewelacyjne. O, o. Ej, ucieknę? Jest, uciekłem, uciekłem. Ej, uciekłem i jestem sobie tutaj. Dzień dobry.
A, niesamowite! Naprawdę jest to niesamowite, słuchajcie widzowie. <laughs> On jest świetną postacią. O, nie, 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 tym razem. Nie, o, małpa znowu na mnie skacze, chyba nie będzie dobrze. Nie będzie dobrze! Nie jest dobrze, nie jest dobrze, słuchajcie. Dobra, wygraliśmy to. <laughs> Chyba. Tak, wygraliśmy, ale <laughs> coś niesamowitego. Rewelacja, naprawdę. Mike mi się bardzo podoba, bardzo fajnie mi się nim w tym momencie przynajmniej gra. Zobaczymy, <laughs> jak będzie później. Nie, nie będziemy kontynuować, nie będziemy kontynuować. Weźmiemy sobie coś po prostu innego. Wydaje mi się, że napad albo <laughs> zbieranie klejnotów tym wariatem ogólnie będzie coś niesamowitego. <laughs> No jest on wybuchowym zadymiarzem. <laughs> Na pewno jest bardzo wybuchowym zadymiarzem. No zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj, słuchajcie. Pójdziemy sobie z tej strony, bo na pewno nikt nie idzie z tej strony. Chyba że... A jednak! <laughs> A jednak! A jednak, dobra, rzucamy tam dynamity. Franki. On jest akurat silny. Franki tutaj jeszcze żyje? Żyje. Żyje jeszcze Franki. Tutaj jest gość. Zrobimy tak o. <laughs> Rewelacja! To jest rewelacja, po prostu <laughs> rewelacja. Dobra, hop, nie ma co. Kurde, nie ma, niesamowite to jest. To jest po prostu niesamowita postać. <laughs> Hop, dziękuję bardzo, do widzenia. <laughs> Ej, naprawdę jest to wkurzająca postać, no nie ma co ukrywać. Tylko że to trzeba dobrze rzucić tym <laughs> dynamitem. O, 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 o! Pięknie. No nie tym razem, <laughs> panie kolego. Ło, co to za orka? Ej, to ciekawe jest. Dobra, rzucimy tu, rzucimy tu. <laughs> Przecież to jest genialne. To jest po prostu genialne. O, chyba mnie w końcu idzie z odsieczą. Nie, <laughs> raczej nie. Raczej nie idzie z odsieczą, słuchajcie widzowie, nie idzie z... O kurcze! No, Colt mnie pokonał, no. <laughs> Rewelacyjna jest ta postać, bardzo, bardzo mi się podoba.
Dobra, tam jest kolcik. <laughs> Tam są wszyscy w ogóle, dobra, rzucamy tu bombę. Tak! Idealnie, <laughs> idealnie. Idealnie. Wow, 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 czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra, o nie, to nie tak Albo, nie, dobra, myślałem, że tam będzie jakoś lepiej. Ale nie jest lepiej. No, nie, nie rób mi krzywdy, gościu. Tak jest, dobra, ej, my to wygramy. <laughs> My to wygramy. <laughs> Nie no, świetne, świetne, naprawdę. Coś czuję, że to będzie mój faworyt, jeśli chodzi o postacie. <laughs> Gwiazda gry, no wiadomo. <laughs> Wybuchowy. Wybuchowy totalnie zadymiarz. Killer. Słuchaj, no dobra, okej. Zrobimy w ten sposób, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Witam cię, panie killerze. <laughs> Zagramy, słuchaj, starcia duo? No dobra, zagramy starcia duo. O, ktoś do mnie pisze, słuchajcie, ktoś do mnie pisze. Czekajcie, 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 czekajcie. Panie killer, słuchaj, bo tutaj odcinek nagrywany jest. Jak on pisze? <laughs> Czekajcie, odpiszę. <laughs> Dobra. No, słuchaj, <laughs> panie killer. <laughs> Dzisiaj, słuchaj, jesteś na odcinku. A nie, jednak nie. <laughs> Dobra. Nie, albo jest. Nie, nie jest, nie jest. A się chyba chłopak zestresował, dobra. <laughs> No nieważne, jesteś ogólnie na moim odcinku. <laughs> Lecimy z napadami. Lecimy z napadami, widzowie. <laughs> Dobra. Lecimy, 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 lecimy. Tutaj będą z przodu. Będą? Nie, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. A, dostał. Matko jedyna, co tu się dzieje w ogóle, nie? Tutaj. Wow, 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 wow. A rzucimy tam. <laughs> No prawie, no prawie. Ło, nie! Zostaw mnie, bandyto! Wszędzie jakieś wybuchy, to jest niesamowite. Dobra, rzucimy tutaj, tutaj, tutaj. Kurde, niesamowite. Jest naprawdę potężne. Się nie dziwię, że ludzie narzekają na to, że jest to denerwująca postać. Ej, tam rzucimy. O matko jedyna! <laughs> O nie, nie wierzę w to. <laughs> Przecież to jest coś niesamowitego.
Wow! Tam jest barman. Rzucimy tam bombę. Tu o, ta jest. Aaaa! <laughs> Pięknie! Co tu się dzieje w ogóle? Wygraliśmy! <laughs> Wygraliśmy, słuchajcie, widzowie, wygraliśmy, ale tutaj triple killa strzeliliśmy chyba, nie? Tak jest! <laughs> To było piękne, nie powiem, to było bardzo piękne. No Dynamike ogólnie to jest, no jest spoko, bardzo <laughs> lubię go ogólnie. Jest naprawdę w porządku, zagramy jeszcze raz, zobaczymy, czy tam Shelly, tak, też się zgłasza. Tak, faktycznie ta postać jest, ten zadymiarz <laughs> musi być naprawdę wkurzający. Jest naprawdę fajny, podoba mi się. <laughs> Jest rewelacyjny, no. Dobra, lecimy, słuchajcie, widzowie, lecimy. O! <laughs> O! Czekajcie, bo tutaj duże obrażenia mi zadał. Tu rzucimy dynamit. Tu. Tu będzie bezpiecznie chyba. Ta jest! <laughs> Pięknie, wow! Wow, tego się nie spodziewałem. On mnie tak... Ła, nie, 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 panie kolego, nie, nie. <laughs> Nie, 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 nie. Tak jest. Tak jest. Rzucimy to, słuchajcie, tutaj. Bomba za bombą, laski dynamitu lecą. Ej, ono jest naprawdę super. Jak dobrze się trafi. O właśnie, teraz patrzcie, co się dzieje. <laughs> Pięknie, on nawet nie wiedział. Dobra, masz tam bombę, gościu. To jest rewelacyjne. To jest naprawdę rewelacyjne. Tu gość biegnie, dobra, nie interesuje mnie on. Ej, on ma naprawdę daleki zasięg. To jest naprawdę <laughs> daleki zasięg, przecież oni się regenerują i oni znikają. To jest straszne. To jest... <laughs> O, patrzcie, jak polują na mnie. No polują, polują, polują na mnie, nie ma co. Wow, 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 wow. Dobra. Czekajcie, bo tutaj już się robi trochę, trochę, trochę niebezpiecznie. Dobra, no mają <laughs> mnie, ale przez większość czasu to po prostu taka kontrola tego tłumu, że szok.
Co tu jest? Ciach. Macie tam bombkę. O, <laughs> idealnie, idealnie, idealnie. O nie, nie, nie idealnie. Dobra, on tam próbuje jeszcze coś zdziałać, no ale chyba mu nie wyjdzie. Aha, tutaj jest ten. Dobra. Hehe, patrzcie, co się dzieje! <laughs> Ja pierniczę, niesamowite, naprawdę niesamowite. Super jest. Dobra, słuchajcie, to w takim razie musimy zobaczyć jeszcze jakieś starcia chyba, nie? Wybaczcie, ja już tutaj odchodzę od was. <laughs> Okej, 20 punktów. A jakie mamy misje? Czekajcie, muszę sprawdzić, jakie mamy... A, my mamy w ogóle bitwy, batalie. Musimy wygrać batalię. Dobra. Gdzie jest batalia? <laughs> Nie ma batalii. No nie ma batalii, słuchajcie, nie ma batalii. Dobra, zagrajmy jeszcze, słuchajcie, starcia. Gramy solo. Ej, dobra, zagrajmy solo starcia Dynamike'iem. Zobaczymy, jak mu tam pójdzie. A wy piszcie w komentarzu ogólnie, jaki jest wasz ulubiony brawler przede wszystkim. Piszcie, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz. Bo mnie to ciekawi w sumie, nie ma co ukrywać. Chciałbym wiedzieć, kogo tam preferujecie. O, jest, jest, jest. O, tu z dwóch. Dobra, już nie ma ani jednego. <laughs> Okej, idziemy teraz tutaj. Dobra, zgarniamy to. A ja jeszcze bez gadżetów jestem. O matko jedyna. Koleżanko. O nie, nie <gasps> Patrzcie, ile ona ma HP. Tak, trafiłem ją. Ha, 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 ha. O, co to? Jakieś coś dziwnego leciało w moją stronę. Tutaj się trzeba sobie zrobić w ten sposób, zobaczyć, czy aby na pewno tu nikogo nie ma. Dobra, jest. A, znowu jakiś robot! Zostaw mnie! Nie! Co to jest? I on będzie we mnie teraz tak strzelał. Gdzie on jest? Ja muszę znaleźć tego pingwina. Wow! Ej, ale to jest mocne. Co to jest? Gdzie to jest? Czekajcie, muszę go znaleźć w ogóle. Gdzie jest ten gość? Tam jest... Wow! Armata! A to Penny jest! O matko, ile ona zadaje tym.
Uuu, no ciekawie, nie powiem, ciekawie, ale jakiś zły jest w ogóle. <laughs> No dobra, trudno. Mamy drugie miejsce przynajmniej. Dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek, widzowie. Ogólnie oceniam Majka na naprawdę mocne 10. Naprawdę jest to fajna postać, bardzo mi się podoba, zwłaszcza jak na przykład mamy drużynę i możemy naprawdę zrobić z nią niesamowite rzeczy w ogóle, także naprawdę, naprawdę ja osobiście go polecam, bardzo mi się podoba ta postać, więc no cóż ja mogę wam powiedzieć. Słuchajcie, niedługo zakładam coś takiego jak klub. Zakładam coś takiego jak klub i będzie on się nazywał, a zresztą zobaczycie, będę was nie tyle co dodawał, ale dodam wam informację, że niedługo i chyba w następnym odcinku otwieramy klub, do którego będziecie mogli dołączyć i razem ze mną zadymiać. <laughs> Także dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek, trzymajcie się, cześć i do następnego!